Okresem do zbioru takiej wody brzozowej u mnie, żeby zrobić niewielkie nacięcie, a nie używając wiertła. Nie używam tutaj żadnych siekier, żadnych dłut. To proszę, błagam, bez jakichś przekleństw. Gdybym miał zamiar jednak użyć wiertła, no to jestem przygotowany w taką ręczną wiertarkę. Możemy, dodając alkohol, ją zakonserwować. Możemy dodając cukier, ją zakonserwować. Witam wszystkich. Dzisiaj materiał będzie nawiązywał do wody brzozowej. Zbliża się nieuchronnie koniec lutego. Dokładnie osiemnastego lutego dzisiaj mamy. A to oznacza, że w najbliższym czasie będzie można pozyskiwać wodę z brzozy. Jestem totalnym laikiem w tym temacie. W tym roku będę pierwszy raz pozyskiwał taką wodę, ale postanowiłem starannie się do tego przygotować. Już w zeszłym roku coś, coś mnie tknęło, ale nie miałem pojęcia, jak to zrobić, jak do tego podejść. Po prostu byłem zielony. W tym roku jest inaczej. I oczywiście przejrzałem materiały na internecie, które nawiązują właśnie, jak pozyskać tą wodę i nie tylko wodę brzozową, jeżeli chodzi o wodę, bo wodę możemy pozyskiwać także z klonu, a i być może z innych drzew, ale okej, skupmy się na razie na brzozie, bo akurat taką wodę chcę pozyskać już niedługo. Więc kilka ciekawostek z tym związanych. Po pierwsze, jeżeli chodzi o czas pozyskiwania wody brzozowej. Większość osób mówi, że musi być to czas, gdy temperatura na dworze przez kilka dni pod rząd wynosi około dziesięć stopni. Zastanawiam się, dlaczego dziesięć stopni, a nie na przykład dlaczego nie pięć. Więc będę chciał ten fakt sprawdzić. To jest po pierwsze. Po drugie, w zależności od tego, no i to, to jest zrozumiałe, dlaczego ludzie mówią, że po prostu musi być taka, a nie inna temperatura, ponieważ w każdym województwie w Polsce, czy nawet w Europie, tym bardziej temperatura będzie po prostu inna niż w tym wypadku u mnie. Przeanalizowałem ostatnie dwadzieścia lat mojego województwa, jaka temperatura jest na początku marca, a w zasadzie jaka temperatura, kiedy jest temperatura, która trzy dni przynajmniej pod rząd jest powyżej pięciu stopni Celsjusza. I co mi wyszło ciekawego? Ano mi wyszło tak, poczynając od zeszłego roku, okresem do zbioru takiej wody brzozowej u mnie To jest minimum piątego marca, a już optymalnie ósmego marca. I skupiam się na tej wyższej granicy, czyli ósmego marca w zeszłym roku mogłem zbierać wodę. Rok kolejny wcześniej to był dziesiątego marca, później jedenastego marca, później znowu ósmego marca, później trzynastego, czternastego, był nawet dwudziestego, a w dwa tysiące dziewiątym roku był marzec w zasadzie cały czas tak zimny, że chyba wody się nie dało pozyskać, były nawet zerowe temperatury. I analizując, no i też w jednym roku, dwa tysiące szóstym, było dopiero możliwe pod koniec marca, dwudziestego piątego mniej więcej, był możliwy zbiór. Ale tak mniej więcej średnia ze wszystkich ostatnich dwudziestu lat wychodzi ósmego marca, ale w moim województwie. Także bardzo łatwo sobie sprawdzić, tam gdzie mieszkasz, jaka średnia temperatura, która nas interesuje przez kilka kolejnych dni, tam między pięć a dziesięć stopni, albo dziesięć, albo dwanaście, jak tam uważasz, w jakim okresie występuje i można przewidzieć, bo ja przewiduję, że w tym roku pójdę zbierać wodę nawet nie ósmego. Spróbuję szóstego marca. Chyba że oczywiście pogoda mnie zaskoczy i będę mógł pójść wcześniej. Ale też z ciekawości sprawdzę piątego marca, piątego marca, kiedy temperatura będzie około pięciu stopni, tak się wahała mniej więcej plus minus. Poza tym no trudno też stwierdzić, bo tak, u mnie w domu temperatura może pokazywać pięć stopni, pójdę do lasu i temperatura będzie trzy stopnie albo będzie osiem stopni. I już na drugim końcu miasta temperatura będzie inna, więc to myślę, to wszystko jest takie trochę umowne. A kiedy soki tak naprawdę puszczają? No na pewno puszczają, kiedy temperatura jest powyżej zera. Aczkolwiek w drzewie ta temperatura może być zupełnie inna, może być bardziej zmarznięte i ta temperatura zewnętrzna musi być po prostu większa przez dłuższy czas. A może nie, może jest na odwrót. To jest wszystko do sprawdzenia. Teraz, analizując te materiały wszystkie, które są na internecie, no może nie wszystkie, ale część, hmm, przygotowałem się najpierw w sposób taki, że mówię, mam sprzęt typu wiertarka ręczna, nawiercę otwór, butelki są, są rureczki, wszystko przebiegnie na pewno gładko. Nagle dociera do mnie materiał, który mówi, że można to robić również poprzez nacięcie siekierą. No ale coś we mnie takiego drgnęło, jak to chyba w każdym Polaku, że to chyba nie jest humanitarne, jak to siekierą rąbać drzewo, to jest niszczenie. Nie, nie, nie. Więc zobaczyłem taki materiał i oczywiście dużo hejtu pod spodem i też tłumaczenie się autorów, że To nie jest nic złego, ale nie przemówiło to do mnie. Więc jeszcze do dzisiaj byłem przekonany, że pójdę z wiertarką. Ale w przeciągu ostatniej godziny to się zmieniło. Powstała w moim umyśle hybryda. Po pierwsze, pomyślałem sobie, jeżeli siekiera jest zbyt drastyczna, a wcale to nie musi być siekiera, to może wystarczyć takie dłuto, ponieważ tu chodzi o to, żeby to nacięcie było dosyć niegłębokie. No siekiera jest, powiedzmy sobie, w miarę szeroka, więc mm, uderzając siekierą nacięcie będzie duże. A dłutem mogę takie nacięcie zminimalizować dwu, trzykrotnie albo nawet więcej. Testowałem na suchym, znaczy na suchym drzewie, na przeciętym, już porąbanym drzewie. Nie wiem, czy sprawdzę to w lesie. Jeżeli nie zadziała ten sposób, który mam obecnie, no to może spróbuję, zobaczymy. Ale warto się zastanowić. Ale do czego jeszcze zmierzam? Przekonała mnie jedna osoba, która jest w pewnym sensie dla mnie autorytetem, która naprawdę ma dużo do czynienia z przyrodą i też nagrała film związany właśnie z pozyskiwaniem wody brzozowej za pomocą nacięcia siekierą. I ona to wyjaśniła w bardzo prosty sposób. Czy wyjaśniła, oczywiście nic nie udowadniając, ale opierając się na swojej wiedzy, na swoim autorytecie, stwierdziła, że takie nacięcie siekierą, które wcale nie wygląda, jakby ktoś chciał to drzewo zrąbać, to nacięcie jest dużo bardziej ekologiczne dla drzewa niż wiercenie otworu. No i oczywiście zawsze znajdą się osoby, które będą za, które będą przeciw, jak w każdej, w każdej teorii, bo to często ludzie analizują i teoretyzują, którzy w ogóle nie mają pojęcia na ten temat, nigdy tego nie robili lub czegoś w tym rodzaju i zawsze muszą powiedzieć swoje trzy grosze. Więc nie ma się co bardzo przejmować. E, oczywiście w pozyskiwaniu wody brzozowej no warto się skupić na tej ekologii i ja również mam zamiar. Więc wiadomo, że jak robimy otwór, to musimy przygotować sobie kołek, musimy przygotować sobie maść, która zabezpieczy przed grzybami, przed różnymi robakami, żeby się nie dostały do tego otworu. Przy nacięciu siekierą czy dłutem, no wypadałoby po prostu posmarować to nacięcie właśnie taką maścią. Więc no cóż więcej można zrobić? Oczywiście należałoby wcześniej, i co ja praktykuję, porozmawiać sobie trochę z drzewem, zagadnąć z naturą, poprosić i podziękować, jeżeli chodzi o wodę brzozową. No i cóż, mam akurat trochę czasu, jest ponad dwa tygodnie według moich obliczeń do tego, żebym mógł tą wodę pozyskiwać. Dlatego też ten materiał jest wcześniej, żeby jeszcze może dzisiaj albo jutro trafił do internetu, bo być może ktoś, kto jest też blisko, ale nie wie, jak tego zrobić, jak do tego podejść, może się przekona właśnie do mojego sposobu. I też nie wiem do końca, czy on się sprawdzi, ale już wyjaśniam, o co chodzi. Więc e, powstała hybryda.
Żeby zrobić niewielkie nacięcie, a nie używając wiertła, ani żadnego innego narzędzia, które już z wyglądu przypomina jakiś horror. Dobrze, ale do tego trzeba będzie się przemieścić. Ok, więc tak. Sprzęt mam taki. pięciolitrowa butelka. Tutaj w miarę szczelnie jest włożona rurka, czyli dzięki temu butelka nie musi koniecznie stać w pionie, może sobie leżeć. Powinno się wszystko ładnie napełnić. Nie trzeba wtedy mocować żadnych, żadnymi sznurkami czy taśmami do drzewa. Ale to jest jeszcze do sprawdzenia, bo jak mówiłem, będę to robił po raz pierwszy. I teraz zaopatrzyłem się w sklepie budowlanym. To wiecie, po prostu przyszło samo, żeby zaopatrzyć się właśnie w takie coś, a nie coś innego, chociaż było e, kilka pomysłów. Więc tu mam taką złączkę, którą kupiłem e, tam, gdzie e, zaopatrzyć się można w różnego e, rodzaju asortymenty do oczka wodnego. To jest mosiężne. Tutaj nie jest to ostre, ale wystarczająco, żeby załóżmy po nawierceniu wsadzić sobie tą końcówkę właśnie w otwór. Ale jak ma wyglądać moja hybryda? Moja hybryda ma wyglądać tak. Biorę taką końcówkę bez wiercenia. Nie używam tutaj żadnych siekier, żadnych dłut. Drzewo świeże, drzewo, które rośnie, jest mokre. Jest, nie jest twarde jak kamień. Więc ten kawałek drewna świeżo przywiezionego z lasu jest atrapą brzozy. Niewielkim uderzeniem w tym momencie rurka się trzyma. Jeżeli podłączyłbym ją, wszystko będzie ok. No poza tym, że woda nie poleci prawdopodobnie, no bo tam jest czop. Teraz muszę to delikatnie wyjąć. Tutaj w tym momencie mam korę, którą przetykam. O, tutaj zostało troszkę w drzewie. Ok. I teraz tak, widzę, że przebiłem się póki co przez korę. Więc ponawiam. Jeszcze drugie podejście robię. Myślę, że jakieś pół centymetra mniej więcej się teraz wbiłem. Wyciągam. No, czasami tutaj powinno zostawać, bo już sprawdzałem, a czasami nie. I taki mały czopik wychodzi. Tu mam drewno grubości pół centymetra. I jeżeli nacięcie siekierą, które nie jest głębsze niż pół centymetra, wystarcza do tego, żeby woda płynęła, no to myślę, w tym wypadku nie będzie inaczej. Teraz mogę wsadzić, ewentualnie lekko docisnąć. Podłączam rurkę.
Ach. I zależy mi tylko na tym, to już reguluję sobie długością rurki, wkładając ją do butelki lub wyciągając, na tym, żeby albo ona sobie stała i ja wtedy ją muszę jakoś przymocować, żeby w razie, gdy będzie upadała pod ciężarem, żeby nie wyleciała cała rurka z drzewa, albo ją po prostu kładę na ziemi. I w tym momencie nie muszę się niczym przejmować. Jaka jest według mnie zaleta tego? Przynajmniej w teorii, póki co. Jeżeli tutaj mam szczelnie w butelce wsadzoną rurkę, tu wszystko jest szczelne, to nie muszę się martwić, że coś mi się przeleje albo że za dużo wody będzie wylatywało z drzewa. Jest szansa na to, że jak się butelka napełni, na przykład przychodzę pod koniec dnia, to zrobi się po prostu hermetyczne zamknięcie. Więc wszystko zostanie i w butelce, i w rurce, i nie powinno więcej wyciekać z drzewa. Ale jak mówiłem, to jest teoria do sprawdzenia w najbliższych tygodniach, na początku marca, i zachęcam do oglądania drugiej części, gdzie właśnie pokażę już bezpośrednio, jak pozyskuję wodę z brzozy. Okej, no i cóż, to byłoby chyba na tyle. Jeszcze jedno. Jest te dwa trzy tygodnie do zbierania wody. Jeżeli ktoś ma jakieś mm, pomysły co do jeszcze skorygowania tego sposobu yy, lub totalnie ma zupełnie inne podejście do te, tego tematu, to jak najbardziej niech sieknie komentarz, tylko proszę, błagam, bez jakichś przekleństw, bo tego nie będzie po prostu. Jeżeli chcesz yy, jakoś logicznie do tego tematu podejść, to kulturalnie proszę, dobra? No, dzięki bardzo. Okej. Okay. Wszelakie informacje z tym związane również umieszczę na swoim blogu sześciopak czterdzieści plus. Jak ktoś ma ochotę zajrzeć, jak najbardziej. Dobra, i tutaj wiadomo, że po wyciągnięciu e, tej końcówki z drzewa, no, trzeba się przygotować. Ja tutaj mam, tylko będę musiał wykonać oczywiście krótsze, takie wiecie, czopiki o średnicy otworu. Pach, ucinam, zaklejam to wszystko maścią i mam gwarancję, przynajmniej tak mi się wydaje, że wszystko będzie w porządku. Oczywiście będę sprawdzał po jakimś czasie, przyjdę za miesiąc, przyjdę za dwa, może za pół roku, na pewno przyjdę za rok do tego samego drzewa, żeby sprawdzić, co się z nim dzieje. No bo jeżeli w tym momencie to drzewo coś mi daje, ja mu daję swoją obecność, to w zasadzie możemy się zaprzyjaźnić na dłuższy czas. A kontakt z naturą, z brzozą, jak wiadomo, jest bardzo korzystny dla człowieka, więc dlaczego by nie zaprzyjaźnić się z takim drzewem? Mówię o takiej przyjaźni, wiecie, Wymiana energii. Coś wspaniałego. Fajna sprawa. Okej, dobra. Gdybym miał zamiar jednak użyć wiertła, no to jestem przygotowany w taką ręczną wiertarkę, gdzie średnica wiertła to mniej więcej średnica właśnie tej końcówki i również przygotowany jestem na czopowanie odpowiednim, odpowiednią średnicą kawałka drewna. No i co ważne, ta maść, maść, maść. Wszystko niech pozostanie jak najbardziej korzystne dla natury. I no i dla nas zresztą też, bo wymiana jest obopólna, jakby na to nie spojrzeć. Dobra, a co jeżeli chodzi o dłuto? Może jeszcze. Jeżeli chodzi o dłuto, no cóż, gdybym chciał do tego tematu podejść z dłutem właśnie, no to bym podszedł w ten sposób. Dłuto wiadomo, yy, takie standardowe, proste dłuto. Z jednej strony jest proste, z drugiej jest ścięte, więc gdy zrobię coś takiego, przebije się przez korę, no w tym, w ten sposób troszeczkę tutaj się uszkadza ta kora, tak samo jak przy rąbaniu siekierą. To jest ten minus. Ale już przy takim nacięciu już jest fajny tutaj żazik zrobiony i woda powinna płynąć. O tyle jest trudniej i jest inaczej, że tutaj wtedy trzeba przymocować sobie powiedzmy dziesięciocentymetrowej długości rurkę, którą też trzeba jakoś wbić w tą korę, tak żeby ona nie wypadła. No i wtedy używamy naczynia otwartego, czy wiaderka, czy jakiejś miski. No jest to troszeczkę bardziej może kłopotliwe, ale do wykonania. Tak więc mam wrażenie, że moja hybryda jest całkiem trafnym sposobem na pozyskiwanie wody brzozowej, do czego zachęcam. A, i jeszcze jedna sprawa. Hmm, dobra, ale to może wstanę. Ok, jeszcze jedna sprawa związana z pozyskiwaniem wody brzozowej, a w zasadzie już z uzyskaną wodą. Większość osób mówi dużo o tym, żeby tą wodę można wykorzystywać ją do tego, żeby wzmocnić swój organizm na wiosnę i zapewne nasi praojcowie robili właśnie to po to, żeby wzmacniać swój organizm po okresie zimowym. Całkiem logiczne. Teraz bardzo dobrze jest się zorientować, ponieważ jest to duża szansa na to, żeby tą wodę wykorzystać bardziej niż tylko, e, niż tylko pić ją. Tak po prostu w tym okresie, kiedy tą wodę się pozyskuje. Są fajne źródła, gdzie można zaopatrzyć się w fajną wiedzę, żeby tą wodę wykorzystać możliwie jak najlepiej. Bo okazuje się, że oczywiście oczyszcza organizm poprzez to, że oczyszcza krew. To już wiemy. Znaczy to już wiem ja. Nie wiedziałem, ale już wiem. Co następne? Taką wodę można sobie w bardzo fajny sposób przechować na dłużej i niekoniecznie mrożąc. Możemy, dodając alkohol, ją zakonserwować, możemy dodając cukier, ją zakonserwować, można ją zapasteryzować, taką wodę.
Niesamowita rzecz. No oczywiście, oczywiście można ją też zamrozić. No i do czego możemy ją wykorzystywać? No tak, kusi mnie, żeby powiedzieć, ale z drugiej strony chciałbym powie- też nawiązać do tego, że mm, no jest fajne źródło. Jest fajne źródło, gdzie możemy się dowiedzieć na temat wykorzystywania takiej wody. Tak i tak zrobię. Więc zachęcam do tego, żeby zajrzeć do źródeł doktora Różańskiego. Cóż ja będę wymyślał, czy powtarzał po nim, kiedy na jego stronach wszystko jest jasne i czytelne. Jeżeli chodzi o wodę brzozową, to ma ona wiele, wiele więcej zastosowań, niż przeciętnie nam się to wydaje. Ot cała filozofia. Po prostu sięgajmy do źródeł, najlepiej do kilku, a najlepiej do takich, gdzie jest to poparte praktyką, a nie tylko teorią. Ok, to byłoby na tyle. Zachęcam do obejrzenia po raz kolejny, do obejrzenia drugiego materiału, bo taki powstanie w przeciągu najbliższych, myślę, trzech tygodni. Także do zobaczenia już, myślę, przy jakiejś brzózce.